Dzień dobry, słucham państwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, lody?
Tak, i kawę proszę.
Dla mnie to samo.
Proszę.
A propos, pani zna ten dowcip? Przychodzi facet do baru. Podchodząc do baru, potyka się o leżącego pod stolikiem pijanego do nieprzytomności. Wskazuje palcem na jego kieliszki. Mówi do barmana. Dla mnie to samo. Dlaczego pani się nie śmieje?
Bo znam ten dowcip.
Dlaczego pani mi nie powiedziała?
Nie zdążyłam.
Proszę bardzo. Życzę smacznego.
Bardzo miła jest ta pańska znajoma.
Pani chyba żartuje. Tamta jest piękną dziewczyną. Nie ma jej dzisiaj. Widocznie ma wolny dzień.
Oczywiście. Pan nie może mieć brzydkiej dziewczyny. Pan musi mieć wszystko najlepsze. Musi pan mieć zawsze rację. Muszą pana słuchać nie tylko konie, ale i ludzie. Nawet ja muszę się w panu zakochać i być zazdrosna o pańską piękną, znajomą kelnerkę. Ale niech pan na to nie liczy.
Pani nic nie rozumie. Nic.